Oburzenie rolników jest tak duże, że naprawdę nikogo nie trzeba ani namawiać, ani zapraszać na ten strajk, bo ludzie sami się zgłaszali, włącznie z przedsiębiorcami. Napotkaliśmy na utrudnienia w dniu wczorajszym i mieliśmy dużo sygnałów dotyczących tego, że rolnicy otrzymywali telefony z urzędów miasta i z policji z próbą zastraszenia i po prostu jasnej informacji. Odpuść od strajku, nie idź na strajk.
Jak reagowali na to rolnicy, z którymi pan rozmawiał?
Wie pan, jeśli ktoś pierwszy raz jedzie i chce zaprotestować swoje niezadowolenie, które wobec prawa zapewnia mu to konstytucja, ma pewne obawy. No każdy myśli o sobie, ale rozgoryczenie rolników i desperacja jest tak wysoka, że na pewno będą, na pewno przyjadą i będą protestować razem z nami. I bardzo nam na tym zależy, aby ludzie z miasta wiedzieli, o co walczymy i jaki jest sens tej walki. To jest dla nas bardzo istotne. Chcemy dotrzeć także z tymi informacjami do ludzi z miasta.
Jeszcze jedno słóweczko, proszę Państwa, bo tak naprawdę nie walczymy sami tylko o siebie, o rolników, bo tak naprawdę wokół rolnictwa uważam, że jest z nami jakby powiązano około 40% społeczeństwa. To są zakłady przetwórcze, to jest transport, to są fabryki, części. Naprawdę jest tego bardzo dużo, a przede wszystkim sklepy. To jest bardzo istotne i dlatego walczymy też o to, żeby ci ludzie mieli lepiej i jedli to, co naprawdę jest dobre, nasze, bo my umiemy produkować żywność dobrą i zdrową przede wszystkim.
Co jest jeszcze ważne, bo tutaj kolega wspomniał o towarze z zagranicy. Henryk Kowalczyk na informację od nas, którą otrzymał od Michała Kołodziejczaka o tym, że do Małopolski zwozi się warzywa z zagranicy, ziemniaki na przykład z Rumunii, podam tu taki przykład, żeby był bardzo obrazowy.
Z naszego podwórka.
Tak, powiedział, że taki incydent nie istnieje. Małopolska jest chyba przodownikiem w tym procederze całym, w takim można powiedzieć przemycie, gdzie ziemniaki są tutaj przewożone, przepakowywane w polskie opakowania i sprzedawane w sklepach. Henryk Kowalczyk powiedział, że czegoś takiego nie ma. Proszę nam udowodnić. Jeśli by ruszył do ludzi, wyjechał w teren, porozmawiał, o tym wszystkim by się dowiedział, ale do tego trzeba mieć chęci. My do tego koryta rządowego cały czas wrzucamy paszę. Oni z tego koryta cały czas żreją, żreją, żreją. My chcemy to uciąć. Niech żreją, niech dostają za to pieniądze, niech sobie robią takie podwyżki, jak zrobili sobie ostatnio, tylko niech pozwolą nam pracować i oni, żeby pracowali dla nas, wypełniali swoje zadania i będzie wtedy być może dobrze.
I żyć godnie.